Więc tak. <laughs> Zbanowali mi dwa kanały na YouTubie za to, że jak główny kanał, w, nie w marcu, tylko w kwietniu, dostał bana na siedem dni w związku, bo ja wrzuciłem odcinek z TikTokami i YouTube ogólnie uznał tam dziewczyny tańczące, YouTube uznał, że, mm, e, że nagość, bo były skąpo ubrane i dostałem bana na siedem dni. Ogólnie na YouTube masz tak, że dostajesz najpierw ostrzeżenie, to ostrzeżenie jest na zawsze i potem dostajesz, potem jak dostajesz na przykład yy, potem kolejnego jakby takiego bana, to flagi się nazywa. Pierwszą flagę jest na siedem dni, druga na dwa tygodnie, trzecia kasują ci kanał i każda flaga się przedawnia e, po trzech miesiącach. No to ja dostałem tą flagę, bo ostrzeżenie to ja już mam, no ten kanał też ma dziesięć lat, nie? To ostrzeżenie to już mam z bardzo, z bardzo dawna temu. Kiedyś tam, kiedyś tam jakieś filmy, bo ogólnie zmieniali regulamin, na przykład ściągali jakieś stare filmy, które łamały ten regulamin, bo na przestrzeni tych wszystkich lat regulamin YouTube'a się zmieniał. No i tam dostaliśmy flagę, spoko, poczekamy siedem dni. Ale z racji tego, że wrzucaliśmy wtedy filmy, to ja mam jeszcze drugi kanał, Nitro się <laughs> nazywał, gdzie streamowałem i gdzie wrzuciłem film, w którym powiedziałem, no siema, dostałem bana, yy, możecie subować ten kanał, bo tu kiedyś nawet chyba wtedy powiedziałem, że na tamten moment, ale to się <laughs> nic nie wydarzyło, że gierki będę nagrywać i teraz wysłali mi maila, w którym powiedzieli, że z racji tego, że ominąłem tą blokadę tygodniową tym filmem czy streamem, jakby się jakiś pojawił w tamtym tygodniu, to zawieszałem oba kanały. I kurwa, w sumie to tyle, co wiem. Tyle, co wiem. Eee, co ja mogę powiedzieć? Jeśli rzeczywiście, jeśli rzeczywiście jest tak, że nigdy więcej nie będę miał konta na YouTubie, nie będę mógł rzucić filmu, ani streamować, to ja bym chciał wszystkim podziękować. Wszystkim bardzo serdecznie chciałbym podziękować, którzy przez te czternaście lat, nie siedem, jak to mówię, na niektórych filmach, przez te czternaście lat, od kiedy byłem mały na YouTubie, jak potem byłem średni, potem byłem prawie duży, potem w ogóle byłem duży, e, którzy byli, którzy byli, którzy oglądali, którzy, którzy czekali, którzy się śmiali, którzy wspólnie przeżywali różne rzeczy. E, bo ja uważam, cokolwiek by się nie wydarzyło, i tak uważam, że to jest no, duża cząstka. No, raz, że dużo czasowo, a dwa, że, że bardzo emocjonalnie, że to jest duża cząstka mojego życia. I mnie mogą zbanować, zablokować, wyrzucić, usunąć, nie lubić. Prawda jest taka, że i tak najważniejsze, co można było mieć, a mianowicie przeżycie i emocje, ja to mam. Nigdy nikt mi tego nie zabierze, po prostu nie może mi tego zabrać. Więc rzeczy, które fajnie robiliśmy, nie wiem, czy byliśmy na koloniach, kurwa, jakiś wspólnie, czy, czy się widzieliśmy na mieście, czy, czy się spotkaliśmy na gali, czy dziesięć różnych innych rzeczy. Nieważne. Nieważne, co będzie dalej, ważne to, co było. Więc no, ja ze swojej strony spróbuję się od tego odwołać, bo regulamin niejednoznacznie stwierdza, że to jest wykroczenie, żeby kanał zbanować, z tego co się... Do... Ja oczywiście robię to nieświadomie, nie? No, to świadomie bym siebie <laughs> nie zbanował z witryny, którą najbardziej lubię. No, regulamin jest niejednoznaczny. I mianowicie, owszem, jest użyte słowo, że w momencie, kiedy omijasz blokadę, bo to jest jakby ominięcie blokady, tak? Ktoś ci dał tutaj bana, masz drugie konto. To też nie jest tak, że, że nie wiem, miałem jakieś konto do spamu, y, jakichś wyłudzeń, zbanowali je, to sobie założyłem nowe. Nie, no po prostu tam dostaliśmy bana za TikToki, siedem dni, y, to wrzuciłem film <laughs> informacyjny na drugi kanał. No więc regulamin y, mówi, że może, może dojść do trwałej y, blokady konta, czy tam wszystkich kont, może, ale nie musi. Że i, i chyba tam jeszcze Jasiu wyczytał, że, że jednoznacznie zero-jedynkowo banują za, yy, tam za jakieś inne rzeczy. Tego nie było podanego. Więc no kurwa trudno, nie? Jeszcze wiadomość do wszystkich ludzi, którzy mnie nienawidzą i się cieszą. Mm, jesteście mali, małymi ludźmi. Małymi ludźmi. Yy, wiesz, to, że ja się teraz potknąłem, to nie znaczy, że za chwilę. Ta chwila może trwać godzinę, a może trwać dziesięć lat. Ja za chwilę wam będę i tak machał z Olimpu. Nieważne co, co będę robił. I nie mówię, że jakieś kanały na YouTubie czy coś. Nie da się mnie zastrzelić. Znaczy, nikt nie jest kuloodporny, to wiadomo. To już przerabialiśmy w zeszłym tygodniu.